Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z niebios Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winy wszystkich nas.
Hi, I didn't get your name. No, I feel so out of place, 'cause I don't usually come to parties. I'm a little bit shy but naughty, but since you laid eyes on me, get up and move my body. I'm a little bit shy but naughty, but since you laid eyes on me,
Jezus Chrystus, wolności król, pokonał śmierć, pokonał ból, to królów król, panów pan, każdą z ran przez swój grzech drąży sam. A On kocha wolność i miłość, to Boża droga dana tobie, jeśli nawet w grzechach toniesz. Wierz mi, to jeszcze nie koniec, On na krzyżu rozłożył dłonie. Pomyśl człowiek, Jezus spłacił grzechów dług. Dzięki łasce masz wiele dróg, dał ci Bóg możliwości. Zobacz, wielu chce miłości, chce wolności, w matni nałogów, prawdziwa wolność tylko
Jezus Cię kocha, pragnie, leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę Go uwielbiać, bo jest ze mną właśnie dziś. Jezus Cię kocha, pragnie, leczy właśnie dziś, tu i teraz. Chcę Go uwielbiać, bo jest ze mną właśnie dziś.
Prawda. Witam Was ponownie, drodzy przyjaciele. Zakończyliśmy na Mateuszu, który, którego bogactwem były pieniądze, ale i samotność. Może jesteś podobny do niego, nie masz pieniędzy, ale masz tysiąc albo i więcej przyjaciół w cudzysłowie na Facebooku. Możesz na nich liczyć? Wczoraj były walentynki. Ktoś okazał ci serce prawdziwe? Miałeś czas powiedzieć Panu Jezusowi: Boże, jak ja Ciebie kocham, bo Ty mnie umiłowałeś? Czy też wszystkim ikonki wysyłałeś, oni są kochani, wspaniali, tylko kiedy płaczesz z samotności wieczorem, z bólu, że nie możesz unieść tego, co masz w sercu, jest puste, a może nadgnite, to warto może by pomyśleć o tym, który wtedy, kiedy przegrywasz, wchodzi do akcji, aby cię uratować. Tak, to właśnie On, Jezus Chrystus. On powiedział: ja jestem prawdą, życiem, drogą. Prawdą. Bo On wie, co to jest życie bardziej niż tobie się wydaje. Ale jest taki człowiek na naszej mapie, Piotr się nazywał. Rybak z Galilei, znający wyśmienicie jezioro Galilejskie. I kiedy Pan Jezus, kiedy oni są zmęczeni połowem, bo sieci są puste, przybywa do brzegu. Pan Jezus mówi: Piotrze, nie smuć się, wypłyń jeszcze raz, ale ze mną. Na głębie zarzuć sieć, ale ze mną. I Piotr się broni i mówi te słynne słowa: na Twoje słowo, bo ja wiem, ja się znam. I co się dzieje? Jak przeczytasz w Ewangelii, okaże się, że sieci się rwą, muszą przyjaciele dopłynąć, pomóc, wyciągnąć je. I Piotr pada do nóg i mówi: Panie, odejdź ode mnie, bo jestem człowiek grzeszny. Ja ufałem sobie. Myślałem, że Ty znasz się na tym, co jest w niebie, nie na ziemi. I tacy my jesteśmy. To my lepiej się znamy na wszystkim, nie Pan Bóg. A Pan Bóg jest specjalistą od twojego serca. On wie, czego potrzebujesz. On wie, jaki On jest stęskniony za prawdą, za życiem, za miłością.
I właśnie tym, co od tej prawdy cię odgradza, to jest grzech. Nie będę ci mówił całej katechezy na temat grzechu, ale chciałbym, żebyś zapamiętał jedno. Byś się nie pytał, czy to jeszcze jest grzechem, czy już jest grzechem, tylko byś nie patrzył jurydycznie, prawnie, odtąd dotąd, tylko byś spojrzał, że twój grzech łamie serce Boga. Twój grzech łamie serce twoje, bo niszczy miłość, niszczy relacje. Zawiodłem przyjaciela, zawiodłem kogoś, kto mnie kochał. Pomyślałeś kiedyś o tym, czy tylko, że coś zrobiłeś złego? Ale każdy człowiek, kiedy wyrządzisz mu większą, mniejszą krzywdę, poważną, powie: idź precz, nie znam cię. A Jezus? A Jezus chce cię przytulić i powiedzieć: człowieku, ja właśnie wchodzę, by cię uratować. To jest właśnie prawda o tobie. Kiedy klękniesz przy konfesjonale, powiesz: Boże, zrobiłem to, to i to. Tylko Ty możesz mi przywrócić radość życia. Wstydzisz się? To znaczy, że jesteś normalny. Wstyd świadczy, że masz w sobie pokłady dobra i widzisz, że trzeba się wstydzić, że zawiodłem kogoś, kto mnie ukochał. Ale on tego ci nie wypomina. Piotrowi nie powiedział, dlaczego zawiodłeś, dlaczego zraniłeś, opuściłeś, zaparłeś się. Tylko Piotrze, czy ty mnie kochasz? To jest prawda o Bogu. Bogu, który ciebie kocha i mnie niewyobrażalnie. Mimo, mimo że my tak zawodzimy. Dlatego On podnosi się z tego konfesjonału, daje ci nową szatę i mówi: idź i nie grzesz więcej. To jest właśnie Maria Magdalena, której Jezus daje życie. O niej jeszcze będziemy mówić. Ale czy ty znasz prawdę o sobie? Co cię boli? Co cię męczy? Co cię trapi?
I czy potrafisz przyznać się, że sam nie dasz rady? Spójrz na konfesjonał jako dwie wyciągnięte dłonie kochającego przyjaciela Jezusa. Tak jak byłeś dzieckiem małym, zbroiłeś, biegłeś do mamy po to, aby się wtulić. Ona cię brała do serca, mówi: dziecko, nie martw się, nic się nie stało. Ten wazon się odkupi. I tak Jezus chce cię przytulić i powiedzieć: porozbijało ci się troszeczkę życie, ale posklejamy i będzie dobrze. To jest prawda Boga dla ciebie. Bóg nie zwątpił w ciebie, nie zmęczył się, by tobie przebaczać, by ciebie kochać. Mnie również. Bo przebaczając, On chce dać ci życie. Wchodzisz w to?
Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty.